Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Paulina, a Wy oglądacie kanał Z czym to się czyta. Dzisiaj przychodzę do Was z ostatnią książką, którą Wam wiszę od czterech ponad miesięcy. Będzie to e, książka Louisy May Alcott pod tytułem Małe kobietki. Książka, której również przez dłuższy czas nie chciałam recenzować, nie mogłam się zebrać, tylko że z zupełnie innych powodów niż Lolita Nabokowa, ponieważ Lolita Nabokowa, jak już mam nadzieję oglądaliście ten filmik, po prostu odstręczała mnie swoim tematem, ciężkością tego tematu. Natomiast Małe kobietki odstręczają mnie lekkością tematu, infantylizmem i niepoważnym podejściem do tematu. Także jak jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o... Inaczej, zaczniemy inaczej. Od czasu do czasu w ogóle chcę Was uprzedzić, będę patrzyła sobie w telefon, ponieważ mam w telefonie notatki na temat tego, co chcę Wam powiedzieć. Nie chciałabym absolutnie niczego ominąć, tym bardziej, że recenzja ta będzie nieco inna od pozostałych, dlatego że oprócz książki powiem Wam kilka słów na temat filmu, który miał premierę, myślę, że jeszcze przed koronawirusem. Tak, przed koronawirusem. Ja byłam w kinie w lutym jeszcze w dwa tysiące dwudziestego roku oczywiście, ale było to przed epidemią koronawirusa. Ja, słuchajcie, Małe kobietki próbowałam przeczytać po raz pierwszy jako dwudziestolatka, mniej więcej. Byłam w każdym razie wtedy na studiach gdzieś na początku i pamiętam, że dotarłam do którejś, może dwudziestej, czterdziestej, może pięćdziesiątej strony. W każdym razie była to naprawdę niewielka część książki. I tak naprawdę byłam do tego stopnia wynudzona tą książką, do tego stopnia nie mogłam wejść w klimat, że po prostu ją porzuciłam. Natomiast postanowiłam wrócić do niej właśnie w momencie, w którym dowiedziałam się, że zbliża się ekranizacja tej książki. Współczesna ekranizacja, w której zagra między innymi Emma Watson, w której zagra między innymi Saoirse Ronan, jeśli dobrze mówię nazwisko, oraz Timothée Chalamet. Prawdopodobnie przeczytałam źle dwo, dwa z trzech nazwisk, ale nie ma znaczenia, na pewno wiecie, o jakich aktorów mi chodzi. Ich nazwiska są dosyć problematyczne, więc nie będę się biła w pierś. Postanowiłam czytać książkę po prostu przed seansem i również dlatego, że planowałam recenzję dwustronną właśnie na portal z cyklu. I powiem Wam tak, po przeczytaniu tej książki w całości, nad czym się strasznie męczyłam, zastanawiałam się, czy film będzie w stanie mnie zachwycić po przeczytaniu czegoś tak <clears throat> nudnego, a biorąc pod uwagę obsadę, jednak miałam nadzieję, że coś takiego się wydarzy.
Film był absolutnie rewelacyjny, ale do filmu przejdziemy zaraz. Zacznijmy od książki. Myślę, że najłatwiej będzie po prostu jak przeczytam Wam opis z czwartej strony okładki. Oprócz tego, że mamy tutaj informację o tym, że jest to jedna z najpopularniejszych książek dziewiętnastowiecznych powieści amerykańskich, obowiązkowa każdej dorastającej dziewczynki. Jest to, myślę, taki odpowiednik amerykańskiej literatury dla dziewczynek dorastających, czym była właśnie Ania z Zielonego Wzgórza dla dziewczynek kanadyjskich, chociaż Ania z Zielonego Wzgórza trafiła w końcu też do Ameryki, do Anglii i na cały świat, a w przypadku tutaj małych kobietek mimo wszystko ta powieść nie wyszła poza swoje ramy językowe, zdecydowanie. I mamy tutaj taki opis. Oparta na wspomnieniach autorki historia zubożałej rodziny Marshów. Cztery siostry, Meg, Jo, Beth i Amy, starają się jak tylko mogą urozmaicać sobie bardzo skromne życie, a swym optymizmem i ogromnym entuzjazmem zarażają wszystkich dookoła, podczas gdy ich ojciec bierze udział w wojnie secesyjnej. Fabuła tak naprawdę bardzo prosta i fabuła, którą da się ograć naprawdę wiele opowieści, ale posłuchajcie dalej. I tutaj już opinia. Cudownie staroświecka, niezwykle klimatyczna i urocza, ze świetnie naszkicowanymi portretami psychologicznymi, to jedna wielka pochwała rodziny, przyjaźni i szczerej miłości. Faktycznie jest to jedna wielka pochwała miłości, przyjaźni yy, i dobroci dla, dla wszystkiego i dla wszystkich ludzi, którzy nas otaczają. Natomiast jest to pochwała bardzo mdła, bardzo cukierkowata, bardzo taka infantylizująca codzienne życie, zwłaszcza jeżeli weźmiecie pod uwagę, że akcja dzieje się podczas wojny secesyjnej, także tak naprawdę jest to czas ogromnych przemian, nie tylko takich społecznych, kulturowych, ale również po prostu przemian gospodarczych, państwowych. Wojna secesyjna była naprawdę ogromnym wydarzeniem, który sprawił, że świat w Stanach Zjednoczonych, świat amerykański już nigdy nie wyglądał tak samo, jakkolwiek nie brzmiałoby to po prostu banalnie, co teraz mówię. I dostajemy powieść, która w pewnym sensie, myślę, ma być takim pokrzepieniem amerykańskich serc, pokrzepieniem amerykańskich kobiet i wskazaniem im drogi do rozwoju, drogi do tego, w jaki sposób mają funkcjonować, w jaki sposób powinny wypełniać swoje obowiązki. Natomiast jest to wszystko napisane w taki bardzo naiwny sposób, co o tyle dziwi, że Louisa May Alcott była działaczką, była wegetarianką, była feministką, na tyle, na ile mogła być feministką w tamtym czasie. Była kobietą zdecydowanie wyzwoloną z okowów narzuconych przez społeczeństwo patriarchalne, a z drugiej strony zbudowała bohaterki, które przynajmniej w pierwszej części, w Małych Kobietkach, są istotami całkowicie poddanymi poddanymi i wciśniętymi w kajdany, w których się tak naprawdę urodziły. Oczywiście mamy tutaj mnóstwo takich mniejszych lub większych przesłań ku temu, takich przesłanek ku temu, że mimo wszystko te dziewczyny będą szły w życiu za tym, czego od życia pragną, a nie, nie będą dawały się kierować przez mężczyzn, przez rodziców, czy w ogóle przez opinię publiczną. Jest kilka takich wzmianek. Te wzmianki również intensywnie pojawiają się w ekranizacji Małych Kobietek. I owszem, ja nie czytałam Dobrych żon, Małych chłopców i tak dalej, bo tam bodajże są cztery części tej książki. Nie czytałam tych kolejnych książek, dlatego że ta pierwsza już do tego stopnia mnie wynudziła i wymęczyła, że nie miałam totalnie motywacji do tego, żeby to zrobić. Natomiast nie wydaje mi się, żeby te różnice były aż tak ogromne, żeby można było stwierdzić, że tak jak tutaj jest napisane z tyłu na okładce, że portrety psychologiczne postaci są świetnie zarysowane. No i oczywiście, że ma to jakiekolwiek odzwierciedlenie, w tej książce ma odzwierciedlenie charakter samej autorki i działalność samej autorki. Oczywiście nie można mówić, że to jest jakiś, jakiś wielki zarzut, dlatego że no, jak miały zachowywać się kobiety w tamtych czasach. Natomiast mimo wszystko, między innymi z tego powodu ta książka tak bardzo mnie wynudziła i wymęczyła, ponieważ jej bohaterki w żaden sposób nie były w stanie mnie sobą zainteresować. Tak jak miało to miejsce na przykład w przypadku Ani z Zielonego Wzgórza, która popełniała błędy, która była bardzo grzeszna, jakby myśląc w kategoriach właśnie tamtych czasów. Była dziewczynką, która popełniała mnóstwo błędów, ale między innymi mimo dobroci swojego serca, a nie przez to, że była złym człowiekiem. Tutaj natomiast mamy wiele takich sytuacji, które jakby bardzo dziwnych sytuacji, bo z jednej strony mamy siostry, które potrafią sobie zaleźć za skórę bardzo mocno i to w takie naprawdę bardzo skrajne i ekstremalne sposoby, a z drugiej strony mamy sytuacje, w których one nagle trzeźwieją i stwierdzają, że chcą być idealnymi córkami, idealnymi dziewczynkami, uczennicami i tak dalej, i tak dalej. I są to właśnie takie momenty, które zbyt mocno mi po prostu tutaj trącą myszką. To wszystko jest takie nierealne, to wszystko jest takie po prostu, myślę, stare, nieaktualne. Oczywiście jest to klasyka literatury kobiecej, jest to klasyka literatury, która najczęściej i najbardziej sprawdzałaby się jako literatura właśnie dla młodszych dziewczynek, dla nastolatek, dla młodych kobiet i wtedy prawdopodobnie jest najbardziej poruszająca. Myślę też, że duży wpływ mogłaby mieć na mm, nastolatki, które po prostu gdzieś tam działają w kościele, są wierzące, mm, rzeczywiście dążą do jakiegoś takiego dbania o różnego rodzaju swoje cnoty. Już mówię cnoty w takim właśnie pojęciu archetypicznym, a nie w pojęciu dziewictwa. Więc myślę, że jakby dla tego środowiska rzeczywiście ta książka mogłaby być bardzo wpływowa, wywierać duży taki nacisk na, na dojrzewanie, w okresie dojrzewania właśnie dziewcząt, które by tę książkę czytały. Natomiast dla mnie po prostu ta książka była zbyt mdła, zbyt nudna, za bardzo próbowała przekazywać takie wartości, które mimo wszystko w dużej mierze hamują samorozwój i hamują docieranie do własnej osobowości, tworzenie własnej osobowości i bycia kobietą i w ogóle człowiekiem niezależnym. I tak naprawdę, słuchajcie, wszystko. Wydaje mi się, że wszystko, co ja bym chciała o tej książce powiedzieć. Mamy tutaj postaci, które z pozoru, czy też jakby podstawa stworzenia tych postaci świadczy o tym, że mogły to by być bardzo ciekawe postaci. Postaci, które, których rozwój chcielibyśmy oglądać, którego chcieliby, o którym chcielibyśmy czytać. Ja też wiem, że wiele z tych postaci jakby jaką drogę w swoim życiu przebyły, do czego w życiu doszły i tak dalej. I rzeczywiście tutaj y, takie poglądy emancypacyjne autorki są mocno widoczne. I ja nie mówię, że tutaj absolutnie nie ma feminizmu, nie ma emancypacji, bo jest. Jest już odrobinę w pierwszym tomie, zwiększa się to w tomach kolejnych. Natomiast moim głównym zarzutem tak naprawdę jest po prostu nadmierna sielankowość, która wiadomo z czego wynika, ale mimo wszystko dla mnie po prostu jest zbyt naiwna. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o ekranizację, najnowszą ekranizację właśnie w reżyserii, być może zaraz znajdę, gdzie to sobie zapisałam. W reżyserii Grety Gerwig, Małe kobietki w reżyserii Grety Gerwig, to jest arcydzieło kina. Ja jestem naprawdę wściekła i byłam przez wiele miesięcy wściekła, że, ta, że ten film nie otrzymał więcej nagród, że w ogóle nie doczekał się takiego uznania, na jakie zasługuje, bo jest to film, który z książki mało dynamicznej, książki bardzo często bardzo nudnej i bardzo naiwnej, zrobił absolutny przebój i coś, co zyskało tak niesamowity klimat, że ja przez chwilę nawet się zastanawiałam, czy do tej książki nie wrócić. Po czym po przeczytaniu kilku stron stwierdziłam, że nie, że to jednak była magia filmu, a nie magia, magia tej książki. Absolutnie rewelacyjna obsada aktorska, absolutnie rewelacyjna gra aktorska. Oprócz tych, tej trójki aktorów, których wymieniłam, znalazła się tam również Meryl Streep w dosyć takiej, że tak powiem, drobnej rulce, bardzo drugoplanowej, ale mimo wszystko jest to taki bardzo fajny akcent. Film niesamowicie dynamiczny, niesamowicie dowcipny, błyskotliwy. Film, który mm, Naprawdę o niebo przewyższa, przynajmniej z punktu widzenia naszych czasów, o niebo po prostu przewyższa e, pierwowzór w postaci książki. Słuchajcie, ode mnie chyba wszystko dzisiaj, tak mi się wydaje. Dajcie mi koniecznie znać, jaki jest Wasz odbiór małych kobietek. Dajcie mi również znać, czego w tej recenzji nie powiedziałam, ponieważ wydaje mi się, że mimo wszystko była to recenzja za mało drobiazgowa. Jaki jest Wasz stosunek do małych kobietek? Czy czytaliście kolejne części? I dajcie mi też znać, bo jestem ciekawa, czy istnieją jakieś nowoczesne wydania małych, kolejnych części małych kobietek poza wydaniem od wydawnictwa M G. Tak jak mówiłam, ja wydawnictwa M G nie kupuję, dlatego że no, jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, to wróćcie do poprzednich filmów, to się dowiecie. Także dajcie mi znać, czy istnieją jakieś nowoczesne, fajne wydania poza wydawnictwem M G oraz jaki jest Wasz stosunek do małych kobietek. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia i miłego czytania. Cześć!